Nazywam się Jarosław Wotzka, lotuję w oddziale zero sześćdziesiąt pięć Malbork. Witam wszystkich hodowców i pozdrawiam hasłem dobry lot. No i tutaj przyjechał do mnie kolega nakręcić reportaż i tą drogą tutaj chciałem podziękować hodowcom, tym, którym mam gołąbki od nich, a tutaj tak, to są koledzy Bogdan Sobiński z oddziału Tczew, wtedy bracia Łepuch z Sążary, tak? Wtedy kolegom ze Starogardu Gdańskiego to Zygmuntowi Wolertowi, Andrzejowi Felskiemu, Zbyszkowi Dudzie. No i co tutaj? To by byli chyba wszyscy hodowcy tacy, którzy tego. A lotuję tutaj w oddziale Malbork, to tutaj tak, współzawodnictwo wydaje mi się, że jest dosyć takie poważne, bo są tutaj dobrzy hodowcy, tacy jak Jacek Strudzik, Krzysiu, Mirek Drewa, wtedy Krzysiu Tetkowski, no Józek Kwolek. Jest tutaj kilku takich naprawdę porządnych hodowców. No i tutaj jak za tą drogą, że tutaj się spotkaliśmy, to chciałem od tych kolegów, które mam te gołąbki, to bym chciał trochę tych gołębi tutaj pokazać, żeby to uwiecznić w pamięci, że takie gołąbki tutaj wychowałem po gołębiach od tych kolegów. No, tutaj jest niebieski, to jest z czternastego roku, to jest po oryginalnej starej parze od kolegi Bogdana Stobińskiego, nie? On jako młody miał na pięć wkładań cztery konkursy, w zeszłym roku miał sześć konkursów, a w tym roku ma dwanaście konkursów. Bardzo dobry gołąb. To jest jeden, to jest pięćdziesiąt trzy. I za chwilę pokażę jego brata jeszcze. No nie wyrywaj się, nie wyrywaj się niebieski. To są, to jest dwuletni gołąbek. Jego brat z gniazda. Jest tutaj następny niebieski. To jest siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt cztery, też czternasty rok. To też jest po tej starej parze, to ta papuszka. No to ten jako młody miał też na pięć wkładań cztery konkursy. W zeszłym roku on miał siedem konkursów, a w tym roku ma jedenaście. Bardzo dobry gołąbek. To są dwaj bracia z gniazda. Wtedy... Nie uciekaj, nie, nie uciekaj. No. To jest ich trzeci brat, tylko że ten jest roczny. To ten jako młody był na pięć wkładań pięć konkursów, był najlepszym lotnikiem w oddziale Malbork, a w tym roku na dziesięć wkładań ma dziesięć konkursów. Ten niebieski. No i tutaj jeszcze chciałem pokazać tą całą linię gołębi. I tutaj jest tak. To jest siostra tego niebieskiego, tego roczniaka, druga z gniazda. To ta jako młoda miała na pięć wkładań cztery konkursy, a w tym roku ma osiem konkursów. To jest roczna samiczka. Na dziesięć wkładań. No to jest jedna. I, i Tu jest następna siostra tych właśnie niebieskich. No to w zeszłym roku ona miała dwa konkursy jako młoda, a w tym roku ma dziewięć konkursów. Roczna samiczka. osiemdziesiąt pięć, bo ja trochę za blisko mam. Hmm. I co tutaj jeszcze jest? Tej linii? Te gołębie, które są, nie? Gdzie ta papuszka stara? No tutaj ta. No ta samiczka też. Jako młoda ona miała cztery konkursy. W zeszłym roku yy, jako roczna ona miała pięć konkursów. W zeszłym roku miała dziewięć konkursów, w tym roku ma jedenaście konkursów. To jest też z, z, tych, z tej samej linii co te niebieskie. No cała linia tej gołębi. No tutaj jest niebieski samczyk, to jest oryginalny syn tej papuszki, a papuszka to była siostra tych wszystkich niebieskich, tych dwóch dwuletnich i, i, i tych rocznych tych. I to jest jej syn. On w Starogardzie Gdańskim miał pierwszą nagrodę za wyczyn, pierwszą za standard. Pieski. To jest jedenasty rok. No po tym gołąbku w zeszłym roku miałem drugiego lotnika w okręgu gdańskim. No, to jest ten Pudzian. To jest też, to jest druga linia taka gołębi od Bogdana Stamińskiego. No co Pudzianek? To jest córka Pudziana. Samiczka, która nie jest lotowana. To jest matka tego drugiego lotnika w okręgu gdańskim z tym niebieskim. Tu jest siostra. To jest też córka Pudziana. To jako młoda miała na pięć wkładań pięć konkursów. W zeszłym roku miała osiem konkursów, a w tym roku ma dwanaście konkursów. Tutaj jest, to jest córka tej mewki z tym białym ogonem, tej pierwszej córki Pudziana i potem niebieskim. W tym roku na pięć wkładań pięć konkursów. Druga lotniczka w oddziale. Ogon. No to jest córka e, Papuszki. W tym roku na pięć wkładam pięć konkursów. Ona jest najlepszą lotniczką w oddziale Malborku. Tu jest też ciemna samiczka. To w tym roku na pięć wkładam ma cztery konkursy. To jest siostra tego drugiego lotnika w okręgu gdańskim, co był w zeszłym roku. I to jest... To tutaj by była wnuczka Pudziana starego. I ta niebieska wcześniej też, bo tutaj tak pokrzyżowane. No, ten ciemny to jest wnuk e, Pudziana, a matka jego to jest ta, ta mewka z tym białym ogonem i ten niebieski po papusce. Syn. Były te włosy czerwone, nie? To tutaj jest siedemdziesiąt pięć trzydzieści dwa. To jest oryginalny łepuch. I potem to jest po siedemdziesiąt pięć trzydzieści dwa. I teraz tak, od kolegi trzeba, bo on miał kupione tego samca dziesięć siedemdziesiąt dwa. No chodź.
Cicho, cicho, cicho. Trochę się dziczeją. No, i czerwony wos. To ten, ten jako młody yy, na pięć wkładań miał pięć konkursów. W zeszłym roku miał osiem, a w tym roku ma jedenaście. I ten koeficjent to w tym roku w kategorii B ma dwadzieścia. A w zeszłym roku tam musiał zobaczyć na płachcie, nie? To jest ten czerwony. No, to jest po dziesięć siedemdziesiąt dwa, a po dziesięć siedemdziesiąt jeden... Po dziesięć siedemdziesiąt jeden tu jest jeden syn czerwony. To w tym roku na pięć wkładań ma pięć konkursów. Tutaj jest jeden. Cicho, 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 cicho. No, a tu jest jego brat gniazda. To ten na pięć wkładań ma trzy konkursy w tym roku. A z tego i tutaj tak. I tutaj jest czerwony wos. Chodź, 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 chodź. No. To jest po samczyku od braci Łepuch po dwanaście dwadzieścia pięć. To ten w tym roku ma na dziesięć wkładań osiem konkursów. Tu jest czerwona też samiczka. To jest też po tym dwanaście dwadzieścia pięć od braci Łepuch i po córce papuszki. Ta w zeszłym roku miała trzy konkursy, w tym roku ma na dziewięć wkładań osiem konkursów, ale takich samych szybkich. No. No, tu jest następna po gołębiach od braci Łepuch. To jest też po tym e, dziesięć siedemdziesiąt dwa po czerwonym. Tutaj jest córka po siedemdziesiąt pięć trzydzieści dwa i po starej żółtej. To matkę zaraz za chwilę pokażę, nie? No, ten siedemdziesiąt pięć trzydzieści dwa to tam to też bardzo dobre gołąbki tutaj. No, bo jeszcze mam oprócz niej jeszcze dwie samiczki. A to jest matka właśnie tej czerwonej, co przed chwilą była. No, a to jest wnuczka starego tego litera. To tam ojciec, to ten, ten mały. No, po tej samicy to co roku zawsze są bardzo dobre gołąbki. I w tym roku córka ma dwanaście konkursów, druga córka miała jedenaście, a w zeszłym roku dziesięć. I co roku bardzo dobre gołębie po tej samicy są. No to jest jej córka. Ta w tym roku ma dwanaście konkursów. W zeszłym roku miała osiem, a siostra jej z gniazda w zeszłym roku miała dziesięć, a w tym roku jedenaście. Tu jest też. To jest wnuczka e, tej żółtej. Tej przed chwilą co była, nie? To w tym roku na pięć wkładań ma pięć konkursów i tu jest dolany samiec, yy, ona w krzyżówce była z Hubenem, z Eldorado. No, tutaj jest też jeszcze następna córka mojej tej papuszki, tej co była trzecią lotniczką w okręgu gdańskim w dwunastym roku.
O, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. A to jest też, to jest wnuczka tej, właśnie tej mewki. To w zeszłym roku miała osiem konkursów, w tym roku ma jedenaście. W tym roku z tych lotników jeszcze to tak. To jest godny uwagi. No chodź, proszę, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No. No, ten tutaj ciemny grochowy, to jest też dwuletni gołąb. W tym roku ma jedenaście konkursów, a w zeszłym roku to był najlepszy roczniak w oddziale w ilości zdobytych konkursów. Tutaj ten. No, w tym roku tak. Chodź, chodź. To jest też po samczyku od braci Łepuch po Eldorado. To w tym roku ma jedenaście konkursów na jedenaście wkładań. O. To jest jeden. No, tu jest brat tego pstrego, tylko po innej matce. To ten w tym roku na jedenaście wkładań ma dziesięć konkursów. I to jest samczyk, to jest Eldorado od braci Łepuch. dwanaście osiemdziesiąt siedem. No. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No, tu jest niebieski, to jest też po córce papuszki. Ona tam wcześniej już była pokazana. I ten gołąbek w tym roku ma dwanaście konkursów. I z maratonu drugiego był pierwszy w oddziale, piąty w okręgu gdańskim. Niebieski. On od młodego ten gołąbek też bardzo dobrze lata. To tutaj ja go nazywam szybki. To jest od kolegi Zygmunta Wolerta, niebieski. Ten gołąbek bardzo dobrze od młodych, od młodych lat, e, lotów mi latał. W tym roku trochę miał problem na, bo na pierwszym locie jaszem go miał w robocie i trochę miał skrzydło i w tym roku miał trochę, on był dużo wypuszczany. To niebieski. To jest od, to jest od Zygmunta Wolerta. Tutaj jest, to jest gołąbek od kolegi Andrzeja Felskiego. Jako młody on miał dwa konkursy, a w tym roku ma jako roczniak siedem konkursów. A to jest linia gołębi, która u, nich, u niego bardzo dobrze się spisuje. Przemek. Co tam jeszcze? No jeszcze tutaj by trzeba było nadmienić.
Tutaj jest też czerwony samczyk, jest dwuletni. W tym roku on ma jedenaście konkursów, a to jest po tym czerwonym od Zbyszka Dudy. Też bardzo od młodego ten gołąb. Tutaj w ogóle cała linia gołębi. Tutaj jeszcze jest dolana linia tej papuszki i córka papuszki była dodana całej linii. No. Tutaj też jest gołąbek, to jest gołębi od, to jest oryginalny gołąbek od Łukasza Grochowskiego, go tam wcześniej nie, nie wymieniłem i temu koledze też by się, też się należy podziękowania, bo jednak ten gołąbek od młodego lata i po tym gołąbku też mi latają gołębie. Miałem samiczkę, w zeszłym roku miała dziesięć konkursów, ale w tym roku jaszcząb ją wziął, też oryginalna samica była od niego. A to jest też, to jest tutaj właśnie po tym szpycu niebieskim, co jest po Hołbenie. I tutaj jest była córka żółtej i ten samczyk ma w tym roku na pięć wkładań cztery konkursy, a jego siostra była wcześniej, to na pięć ma pięć, nie? Są dwa z gniazda. To ja mówię, tutaj w tym gołąbku płynie krew Eldorado. To jest też jeszcze oryginalny gołąb od Bogdana Stomickiego, to też bardzo dobrze lata od młodego i bardzo dobre gołębie. W tym roku dał to najlepszą lotniczkę w oddziale Malborka. Na jedną stronę. No. Jeden. Tutaj ten niebieski w tym roku też jako rocznik ma jedenaście konkursów i z, z pięćset jeden był drugi w oddziale. Tutaj ten niebieski. A tutaj, tutaj ja mówię, te trzy gołąbki tutaj, ten niebieski, tutaj to jest ten roczniak. Niebieski następny siedzi. Tamten niebieski, to ten niebieski, ten niebieski i tutaj ta jedna samiczka. To te trzy, co ja mówiłem z jednego lotu, były trzy pierwsze gołębie w oddziale Malborka. No. A tu jest ta niebieska pstra. To jako młoda miała pięć konkursów, w zeszłym roku miała osiem, a w tym roku ma czternaście konkursów, ma dziewiętnaście wkładów. To jest dwuletnia samiczka i to jest e, też córka tej, tej pstrej papuszki jednej.